Dzień dobry! Ostatnio naoglądałam się barbuli w kilku ogrodach i zachęcona sukcesem innych w jej uprawie postanowiłam zaprosić ją również do mojego ogrodu. Jak się okazuje, oprócz tego, że należy ją chronić przed większymi mrozami, roślina ta doskonale daje sobie radę w warunkach Wielkopolski. Ja mieszkam w zachodniej Wielkopolsce, dlatego mam nadzieję, że tym bardziej uprawa barbuli będzie tutaj udana. Barbula klandońska to krzew liściasty, dorastający do stu centymetrów wysokości. Późnym latem kwitnie obficie na niebiesko. Zakwita na tegorocznych pędach. Jej liście są ciemnozielone, pachnące. Moja akurat w odmianie jest prawdopodobnie White Surprise, dlatego posiada biało obrzeżone liście, jest więc ciekawą ozdobą prawie przez cały rok. Barbula potrzebuje słonecznego, żyznego w kierunku zasadowego podłoża, dobrze zdrenowanego. Poradzi sobie z okresową suszą, za to niekoniecznie z dużymi mrozami. Jest polecana do sadzenia w strefie siedem A, czyli sam zachód i północny zachód Polski. Jeżeli chcielibyśmy uprawiać ją w zimniejszych rejonach kraju, dobrze ją porządnie okopczykować albo posadzić w donicy i przezimować w chłodnym miejscu. Donica jednak, do której ją posadzimy, powinna być spora. Przez tę niewytrzymałość na mróz lepiej wybrać jej miejsce osłonięte od lodowatych wiatrów. Barbula lubi cięcie. Kiedy po ustąpieniu największych mrozów, koniec marca, kwiecień, usuniemy jej okrycie, należy przyciąć krzew na około piętnaście centymetrów nad ziemią. To pobudzi ją do wypuszczania pędów, na których będą kwiaty. Barbula, nazywana też niebieską tawułą, jest rośliną miododajną. Wspiera pszczoły, które w czasie jej kwitnienia uzupełniają swoją dietę, bo wiele roślin w tym czasie już przekwitło. Jeżeli zdarzy się, że mimo naszych starań w gruncie barbula nam przemarznie, to widziałam już takie egzemplarze, które wypuszczały zupełnie od korzeni i stworzyły w tym danym roku całkiem pokaźny krzew. Dodatkowym jej atutem jest to, że z nasion potrafi stworzyć w kolejnych latach sporo siewek. Dzięki temu możemy mieć jej łatwo dużo więcej w ogrodzie. Wiosną dobrze uzupełnić glebę wokół niej o nawóz, ale jednorazowe nawożenie powinno wystarczyć. Gdy będzie miała za dużo azotu, nie zakwitnie, za to wybujają jej bardzo liście. Liście nawet już przy sadzeniu tej rośliny pachniały podobnie do lawendy. Jest czymś naprawdę oryginalnym na rabacie. Mam nadzieję, że zachęciłam i Was do uprawy tego krzewu. Ja dam znać na pewno w przyszłym roku, jak u mnie idzie jej uprawa. Jak na te okazy kilkuletnie, które już nie były okrywane na zimę, to myślę, że i w cieplejszym rejonie Polski albo cieplejszym zakątku ogrodu uprawa powinna być sukcesem. Pozdrawiam Was, dajcie znać, czy znaliście barbulę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!